Witaj. Dobrze, że tu jesteś, że mogę Cię zaprosić do poetyckiej przestrzeni, gdzie razem ze mną możesz zatrzymać się na parę minut, piętnaście minut bycia ze sobą, uważnego słuchania poetyckich wersów. A dziś czekają na Ciebie dwa wiersze. Poetycka wypowiedź Haliny Poświatowskiej i druga mojego autorstwa w dialogu z jej wersami. Zanim przejdziemy do słów poezji, pomyśl sobie, że niczego nie musisz. Nie ma spraw, za którymi trzeba teraz gonić. Nie ma niczego ani nikogo, kto walczy o twoją uwagę. Jest spokój. Spokój, który potrafisz sam, sama wytworzyć. Spokój, który powstaje dzięki twojej własnej kreacji. Obecność. Możesz zamknąć oczy, aby nie rozpraszały cię bodźce z zewnątrz. Możesz zgasić światło, zapalić świecę, skupić swój wzrok na tańczącym płomieniu.
Poczuj, jak oddychasz, jak ten oddech wycisza cię. Próbuj świadomie wdychać spokój, a wydychać potłumione emocje, opór. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pozwól oddechowi płynąć naturalnie. Poczuj, jak napięcie staje się lekkie, gdy je uwalniasz wraz z wydechem. Każde takie rozładowanie nazbieranych emocji jest oczyszczające. Twoje ciało się rozluźnia, relaksuje. Wszystko zwalnia, czas nie goni, ty się bezpiecznie zatrzymujesz. Kierujesz całą swoją uwagę w głąb siebie. Jesteś cała, cały dla tej właśnie chwili. Zostawiasz pędzące myśli, przychodzą i odchodzą, nie zatrzymujesz ich, a zanurzasz się w czucie, w odczuwanie całego siebie.
Wdech i wydech. Wdychanie pozwala na tę prawdziwą, skupioną obecność. A ona za chwilę będzie Ci potrzebna, gdy skieruję do Ciebie poetyckie słowa. Abyś mógł, abyś mogła przyjąć to, co naprawdę Twoje. Zostać z tym, co w Tobie obudzi żywe uczucia czy Twoje własne refleksje. Skupić się na tym, co będzie z Tobą rezonowało, a zostawić to, co nie jest Ci bliskie, co umyka, przepływa i Tobą nie synchronizuje. Ty, miły, jesteś ślepy. Halina Poświatowska. Ty, miły, jesteś ślepy, więc cię nie winię. Ale ja miałam dwoje oczu widzących na nic. Widzącymi oczyma nie dostrzegłam twojego serca. Chwytnymi rękami nie ujęłam.
I wymknęło mi się jak ziemia Bogu, żeby zataczać się po orbitach samotności. I stałeś się odległy jak mleczna droga, widny już nocą tylko, bezsenną z chłodu. Dwoistość zbliżenia. Alicja Kuczyńska-Krata. Jest w tobie ten, co chce kochać, i ten, co przed miłością ucieka. Niekochany i niekochający. Dwa w jednym cierpienia. Między nimi więź silna. Żyć bez siebie nie mogą. Ten, co miłości się boi, cichymi łzami płacze, gdy zbliża się i oddala od niekochanego. Ten, co kochać pragnie, współcierpi, odczuwając ból tego niekochającego. Między nimi więź silna. W tobie dwoistość zbliżenia. Dziś mamy wątek kochania i niekochania.
szansy na miłość i doświadczania tego drugiego bieguna samotności. Dwie różne poetyckie perspektywy, sinusoidy od uniesień, od głębokich pragnień miłości na poziomie bezwarunkowym do tych poziomów, w których ona nie jest możliwa, bo jedna osoba kocha, a druga jest ślepa na jej uczucia, nie jest w stanie ich odwzajemnić, być może nie jest w stanie otworzyć się też na miłość, bo gdzieś tam w środku drzemią jakieś bóle, cierpienia, niekochania, nieuzdrowione. I ta więź silna między kochaniem a niekochaniem. I tak jak to w swoim wierszu określiłam, ta dwoistość zbliżenia, że zbliżamy się do tego bieguna pięknej miłości, a potem do tego drugiego bieguna, gdzie jest zwątpienie, smutek, samotność, gdyż odwzajemnienie miłości okazuje się niemożliwe. Zostawiam Cię teraz samą, samego, bo to taki ważny czas na to, żeby odnaleźć swoje osobiste konteksty, własne odczucia, własne przemyślenia. W tym cyklu, który zatytułowałam Żywa Poezja, regularnie zapraszam Cię do zatrzymywania się z tym, co poetycko wyrażone i odnoszenia tego do, do życia, do Twojego własnego życia. Do usłyszenia niebawem.